A więc witam bardzo serdecznie, na dzisiejszym odcinku będziemy testowali kilof, który ma podobno 0 delaya. To znaczy, że jak będziemy uderzali w ścianę, to prawdopodobnie szybciej ją zniszczymy i będziemy mogli ją szybciej podmienić, tak zwanie zero opóźnienia. Będziecie mogli zgarnąć od wujka Haja aż 5 takich kilofów. Jedyne tylko co musicie zrobić, to zostawić łapeczkę w górę, suba na kanale, dzwoneczek i napisać w komentarzu: chciałbym wygrać kilof. Nie przedłużając, lecimy do odcinka, let's go! Ale zanim przejdziemy do odcinka, chciałbym was poinformować, że właśnie rozpocząłem współpracę z Eneba.com. Eneba to nowy rynek gier z ponad 20 tysiącami produktów cyfrowych i ciągle rozwijającą się biblioteką gier, aby być gotowym na spełnienie wszelkich potrzeb graczy. Eneba.com zapewni ci najgorętszą ofertę i najtańszą na rynku ze wszystkich tytułów, nowych lub starych. A dzięki doskonałemu wynikowi Trustpilot możesz być pewny, że otrzymasz swoją grę szybko i bez żadnych problemów. Eneba.com uważa, że klient nie powinien się martwić, czy jego kod będzie działał, czy nie. Dlatego oferuje wsparcie na żywo 24/7, aby rozwiać wszelkie wątpliwości, jakie może być przy zakupie. Na stronie znajdziemy gry na wszystkie platformy od komputera po konsolę. Nowe i stare gry, karty podarunkowe, wysprzedaże gier, no i cała masa przedmiotów do Fortnite'a. Zarejestruj się teraz, używając mojego linku, który znajduje się w opisie, który zawiera premię. Przy zakupie gier lub przedmiotów do Fortnite'a otrzymasz 3% taniej z kodem hajtv. Bardzo dziękuję i bardzo pozdrawiam, a teraz lecimy z odcinkiem. A więc dobra, jesteśmy na stronie Eneba i właśnie interesuje mnie ten kilof, który nie ma delaya, więc sobie tutaj wpiszemy Fortnite. Słuchajcie, tak jak wam wspomniałem, będziecie mogli zgarnąć 5 takich kilofów od wuja Haja dla widzów, także chcemy taki kilof i on kosztuje 34 zł, to dużo. Ale jak zejdziemy sobie tam tutaj w dół troszkę, to tutaj mamy najtaniej. Najtaniej kosztuje 21 zł 87 groszy. Dajemy kup teraz, przelew natychmiastowy. Wybieramy standardowo chyba Blik. Wykonaj, no i potwierdzamy na telefonie, proszę państwa. Potwierdzamy Blika oczywiście. 2, 1, 0, potwierdzone. Płatność potwierdzona. Twoje zamówienie zostało pomyślnie złożone. Odbierz produkt. Nie jestem botem, odbieram. Kopiuj klucz. I mamy kluczyk! Także jestem już tutaj na stronie, udało mi się odebrać właśnie ten kilof. Idę właśnie teraz w tym momencie do Fortnite'a i będziemy go testowali w gierce, czy faktycznie ma zero delaya, także let's go! Powiem wam tak, jestem totalną gapą, bo jakbym wpisał Fortnite i bym miał tutaj do wyboru ten kilof, bym wziął od najtańszej ceny, dałbym tutaj kup teraz i bym tutaj wpisał kod rabatowy hajtv i bym dał zastosuj, to miałbym jeszcze taniej. No i proszę państwa, wchodzimy do Fortnite'cika i mamy właśnie oto ten kilof, o którym jest teraz bardzo głośno, bo ludzie wszyscy mówią, że on ma zero delaya, czyli najszybciej rozwala ściany, najszybciej farmi matcy, także będziemy go testowali, idziemy do giereczki. I jeszcze tutaj Kamil wysyła Hajowi prezent, także no, dzięki Kamil, bardzo dziękuję Kamilu, otwieramy.
I co dostaliśmy? Sparring z cieniem. Wyposaż. Co by tutaj można było zrobić? Jak ten kilof najlepiej przetestować? Chyba najlepiej na kreatywnym świecie. Otworzę poczekalnię, dam publiczną. Może jakiś widz do mnie dołączy. Jutro jest rok szkolny, także może być to różnie. Ale zobaczymy. Dałem publiczną. Może ktoś do haja wbije. Zagramy jakiegoś realistyka. Jest, Kacpi. Siema Kacpi. Halo Kacpi, słuchać mnie? Halo Kacpi. No i to co? Gramy standardowo do 5. Niech wygra najlepszy. Masz spaza, ja też mam spaza. Niech wygra najlepszy. No to lecimy z temacikiem, stary. Zobaczymy, kto jest bardziej spocony.
Ty, no wiesz co, ile to czy nie da.
Bardzo ci tak słabo słyszę, stary, nie wiem dlaczego.
Nie bywa. Nie wiem. No zawsze mam
Zawsze masz dużo pingu? To ty jesteś przyzwyczajony do dużego pingu, stary.
Ale zostanie to taka Dobra, dobra.
Czekaj. No mordo, jak się budujesz do nieba, to ja muszę cię stary, skolapsować.
No.
O ty. Co ty knucisz?
Tak mi
Dobra, 1-0, 1-0. No, to na luzie. Ło, ale ty Haju wjechał! Dobra. Lecimy z tematem. Tutaj szybka 90. Nie wiem, dostałeś?
nie no.
Okej. Dobra. Teraz dostałeś. Już cię miałem, stary, już cię miałem, tylko...
A, brawo.
Twarde lądowanie. Chłopie, ale jestem zakręcony jak ślimak. Dobra, mamy go. Bomba, biało. Box.
Nie. Ale przegrywam to.
I mamy to, let's go! 4-1, 4-1. Gdzie ty jesteś? Tutaj, okej. Bomba, biało. Wykończenie skillofa?
Nie, nie, nie rób tego, proszę.
No nie, no tutaj chciałem obić, chciałem przetestować nowy kilof, także Kacpi Piorun. No wygrałem, Haju wygrał, mega ci dziękuję tutaj za giereczkę. Uuu, Kuba! Nie ma takiego bicia, synek, chłopie. Haju znowu by prawie magika zrobił. Ty też się healujesz, dobra, dobra. Nie no, ja stary robię magiki. Muszę podwinąć rękawek, bo bez tego nie da rady. Ty, Kuba.
Dobra, tutaj Kuba kombinuje, biało ma. I teraz. Czy to działa? Typ.
O.
Dobra. Dobra, ale tutaj Kuba zmisował, dajemy mu daszek, który nie wchodzi. Kręć. Nie mam pytań. 2-1 dla Kuby.
Powodzenia.
Powodzenia, Kubuś, powodzenia. Nie, no jak ja sam siebie zabudowuję, stary. To jest najgorsze na świecie. O, ale ucieka. Dobra, mamy go. Uff. No nie, no znowu mnie w dziupli zrespiło. Dobra, mamy po 2. Kuba dostaje 20. Healuje się, ja mówię, ale tam spróbujemy.
Dobra, o nie.
Dobra, mamy to, let's go. Dobra, dostał.
O nie.
I leży, let's go. Hajuś tutaj odmulił już chyba. Troszkę się rozgrzał. 4-2, 4-2. Dobra, dostał.
O nie.
I leży, let's go. Hajuś tutaj odmulił już chyba. Troszkę się rozgrzał. 4-2, 4-2. Dobra. Kuba tutaj siedzi, podmieniamy mu za... Standardowo za pierwszym.
Za pierwszym razem.
No bo mam kilof 0 delay.
Kurczę.
O, także Kuba, mega dziękuję, stary, mega cię pozdrawiam. No i dzięki za tę giereczkę.
Ja też dzięki. Pozdro.
Pozdro.